Zastanawiasz się, dlaczego im bardziej chcesz mieć czyste włosy, tym są bardziej przetłuszczone? Mało kto o tym mówi, ale przetłuszczające się włosy to nie tylko źle dobrany szampon, ale też kwestia złych nawyków. Nawyki, które zazwyczaj mogą wydawać się normalne, ale tak naprawdę prowadzą do tego, że włosy się przetłuszczają. Sam robiłem kilka takich prostych błędów, bardzo możliwe, że Ty też je popełniasz, dlatego powiem Ci dzisiaj, jak przerwać to błędne tłuste koło. Zapraszam. Pierwszy najczęstszy błąd, czyli dotykasz włosy co chwilę. Masz długą grzywkę, co chwilę poprawiasz włosy dziesięć, dwadzieścia, sto razy dziennie i w ten sposób przenosisz kurz, jakieś zanieczyszczenia, nawet resztki jedzenia we włosy i w ten sposób Twoje włosy są przetłuszczone. Nie mówię, żebyś w ogóle ich nie dotykał, ale na przykład wcześniej umyj ręce, wytrzyj w chusteczkę i wtedy będziesz miał mniej przetłuszczone włosy. I kolejna sprawa z dotykaniem włosów. Dotykając skóry, pobudzasz gruczoły łojowe do wytwarzania sebum i w ten sposób sebum równa się przetłuszczone włosy. dwa. Przesuszona skóra równa się przetłuszczona skóra. Brzmi trochę jak paradoks, ale im bardziej masz przesuszoną skórę, tym więcej sebum się wytwarza, ponieważ organizm działa tak, skóra głowy działa tak, że jeżeli czuje, że jest coś sucho, wtedy jest dla niej sygnał halo, tu jest za sucho, więc trzeba to nawilżyć i w ten sposób wydziela się sebum, co sprawia, że nasze włosy są przetłuszczone. Dzieje się to wtedy, kiedy używamy na przykład zbyt mocnych szamponów do włosów. Kiedyś używałem szamponów dziesięć w jednym, które myły włosy, myły ciało, myły brodę, usuwały rdzę i myślałem, że im bardziej użyteczny szampon, tym lepiej, ponieważ będę miał jeden kosmetyk, umyję nim wszystko, a tak naprawdę on jeszcze bardziej mi szkodził niż miał jakieś zalety. Problem łupieżu oraz przetłuszczających się włosów zniknął wtedy, kiedy zacząłem używać szamponów naturalnych, po prostu szamponów do włosów jeden w jednym. Nie musimy wydawać fortuny na szampony, ponieważ są one i tańsze, i droższe, są też takie na wypasie, jak na przykład szampon do włosów First Hand. Jest to szampon wypchany bardzo dobrymi składnikami, jest on także odżywczy, może nie pieni się jak szalony, ale bardzo dobrze zmywa resztki kosmetyków, bardzo dobrze nawilża włosy i wyglądają one świetnie. Gdybym nie używał kosmetyków do stylizacji włosów, podejrzewam, że nie musiałbym myć włosów codziennie, a na przykład co trzy cztery dni, co także Tobie polecam. No i wracając jeszcze do tanich szamponów, polecam jeszcze unikać szamponów, które mają napisane szampon do przetłuszczających się włosów oraz szamponów przeciwłupieżowych, szczególnie tych koncernowych, które są przereklamowane, ponieważ one bardzo szybko przesuszą skórę głowy i nie tylko one nie pomogą, ale także jeszcze bardziej zaszkodzą. trzy, czyli higiena szczotki oraz ręcznika. Szczotka do włosów może być Twoim największym sabotażystą, ponieważ czesząc włosy przenosisz na szczotkę resztkę kosmetyków, sebum z głowy, kurz zabrudzenia i po jakimś czasie, kiedy Układasz sobie włosy, czesząc je tą samą szczotką, wszystko to, co w niej zostało, przenosisz z powrotem na głowę. No i podobnie jest z ręcznikiem. Jeżeli używasz tego samego ręcznika do ciała i do włosów, no to sorry, niestety nie będzie czysto. Ja mam osobny ręcznik do włosów, który jest mniejszy, bardzo polecam, ponieważ można go częściej uprać i wtedy nie przenosisz wszystko tego, co starłeś ze swojego dopiero co umytego ciała na włosy. cztery. Jeżeli jesteś w przedziale wiekowym osiemnaście trzydzieści pięć lat, to twoje gruczoły łojowe są w formie życia. Jeśli łapiesz się w tym przedziale, to statystycznie twoje gruczoły łojowe wytwarzają najwięcej serum, a najprościej mówiąc po prostu leje sebum. Jeżeli łapiesz się w ten przedział, to statystycznie twoje gruczoły są najbardziej aktywne, czyli najprościej mówiąc leją sebum. I niestety jest to jak najbardziej normalne, więc trzeba nauczyć się z tym żyć i uważać na resztę punktów, które doprowadzają do tego, że twoje włosy są przetłuszczone. Okej, no to teraz jak sobie z tym wszystkim poradzić? Po pierwsze, naucz się czytać skład szamponów. Zobacz, czy nie ma na początku S L S, czy jakichś silikonów. Wybieraj te lekkie i naturalne. Drugi punkt, poprawianie włosów. Jeżeli masz długie włosy, masz dłuższą grzywkę, to po prostu kup sobie opaskę czy wsówkę. Jeżeli siedzisz w domu i nie musisz wychodzić do ludzi, to po prostu sobie ją załóż. Wtedy nie będziesz musiał dotykać włosów i poprawiać włosów co chwilę. Kolejna rzecz to peeling skóry głowy. Możesz mieć gotowy, kupiony kosmetyk, możesz go zrobić także własnoręcznie. Chodzi o to, żeby pozbyć się tego martwego naskórka oraz odblokować pory. Kolejna sprawa, jeżeli nie używasz kosmetyków do stylizacji włosów, staraj się myć włosy co dwa trzy dni. Mycie włosów codziennie to nie grzech, ale jeżeli już używasz mocniejszych szamponów, staraj się robić to rzadziej. Jeżeli chcesz myć włosy codziennie, używaj tych lżejszych szamponów do użycia codziennego. Do mycia głowy oraz do zmywania odżywki nie używaj gorącej wody. Ciepła woda jest ok, ale gorąca woda równa się przesuszenie, a przesuszenie równa się wytwarzanie sebum. Jeżeli naprawdę już nic nie pomaga, to zasięgnij porady specjalisty. A takim specjalistą jest trycholog, który sprawdzi, czy to nie jest przypadkiem wina twojego trybu życia, ewentualnie hormonów. Zamiast się męczyć, to po prostu spytaj kogoś, kto będzie wiedział, dlaczego tak się dzieje. Tyle ode mnie, mam nadzieję, że moje porady się przydadzą. Jeżeli ty masz swoje patenty, to zostaw je w komentarzu, a my porozmawiamy o nich za fotelem. Dzięki, cześć!